Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o zbożu. Tak naprawdę temat dotyczy wszystkich, ponieważ dotyczy osób, które dopiero zaczynają swoją hodowlę i dotyczy ludzi, którzy już hodują kury przez wiele lat. Dotyczy hodowców małych, ale również dotyczy hodowców dużych. Także zapraszam Was do oglądania. Oczywiście, jeżeli macie kogoś znajomego, który nie śledzi kanału, to jak najbardziej zapraszam. Jest naprawdę dużo, słuchajcie, wiedzy, więc myślę, że każdy się czegoś ciekawego dowie. Już nie przedłużając, oczywiście jeszcze na wstępie, jak możecie, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje, żeby dalej właśnie dla Was nagrywać, moi drodzy. Więc zaczynajmy. Dzisiaj będziemy rozmawiali o zbożach. Co o tych zbożach, słuchajcie? Skupimy się na małych hodowlach i na większych hodowlach. Będziemy rozmawiali o tym, skąd faktycznie, słuchajcie, te zboża się biorą, a przede wszystkim jak to dalej będzie z tymi cenami zbóż, bo wiem, że tego jesteście bardzo ciekawi. Także po pierwsze, słuchajcie, co konkretnie wiadomo, duża część zboża, tak jak wiecie, niezaplombowana przyjeżdża do nas z Ukrainy. Teraz już niby ma być to zablokowane. Wcześniej też miało być zablokowane, natomiast no to się nie stało. Teraz kolejny raz również mają to blokować. Co z tego wyjdzie, słuchajcie, nie wiadomo. Teoretycznie ma tak być, no ale zobaczymy. Na pewno, słuchajcie, jedno jest pewne, trzeba to zboże kupować na bieżąco, ponieważ ceny tego zboża po prostu będą skakały. Będą na tyle zmieniające się, co widać to bezpośrednio teraz na rynku, że nie opłacałoby się obecnie po prostu trzymać i nie kupować zboża. Oczywiście są rolnicy, którzy nie mają gdzie sprzedać tego zboża, natomiast ja mówię, słuchajcie, o takich gotowych paszach, bo wiem, że część z Was również kupuje. Co do ferm, słuchajcie, bardzo ciężko jest powiedzieć faktycznie, czy zboża, które wykupujecie, na przykład pasze pełnoporcjowe różnych znanych producentów, tutaj nie będę ich reklamował, natomiast jest duża szansa, że są to zboża, słuchajcie, które również w tych paszach się znajdują, to są to zboża przyjeżdżające właśnie, które przyjechały z Ukrainy. Tego do końca nie wiemy, tak jak słuchajcie w chlebie czy w innych produktach właśnie zbożowych również może się okazać, że również te zboża są, więc tutaj no, trzeba się zastanowić, w którą stronę to będzie szło. Wiem, rozmawiając teraz z różnymi rolnikami, z mniejszymi, z większymi, po prostu na razie mają dużo tego zboża na stanie, nikomu nie chce się dalej, słuchajcie, siać. Robi się to po prostu czysto, krótko mówiąc, nieopłacalne. Sami dobrze wiecie, jak to jest teraz z tym rolnictwem, nie chcę się powtarzać. Natomiast co do, słuchajcie, samego zboża, myślę, że tutaj ci, co mogą, to oczywiście niech kupują, niech trzymają dla siebie. Na szczęście jest to, tak jak ja to nazywam, suchy towar, który może poleżeć, więc tutaj nic złego się nie stanie. Natomiast sami wiecie, jakie obecnie są ceny. Każdy może sobie w internecie nawet sprawdzić, słuchajcie, ceny na skupie mniej więcej, na różnych skupach, jakie są ceny. No wygląda to mizernie, wygląda to słabo w porównaniu z tym, ile kosztowały nawozy i tak dalej.
Koszty pracy teraz, koszty ropy nawet, słuchajcie, do naszych maszyn, no jest to po prostu bardzo mało opłacalne, nikomu się tego nie chce robić. Oczywiście będziemy mieli zalew z Ukrainy, będziemy mieli zalew z innych krajów, przynajmniej ja tak uważam, zobaczymy, jak to dalej będzie. Natomiast obecnie tak to wygląda. Wiadomo, pośrednikom opłaca się kupować, potem drożej sprzedawać, ponieważ koszty produkcji na Ukrainie są dużo niższe niż w Polsce, więc wyobraźcie sobie, jak niskie muszą być, jeżeli tam się opłaca kupić, jeszcze do nas przywieźć i sprzedać, niż u nas, u rodzimych rolników to zboże kupować od nich. No wiadomo, że tutaj też chodzi o taką, nazwijmy to, politykę, że po co pomagać polskim rolnikom, jak można pomagać zagranicznym, nie wspomagać przez to naszej polskiej gospodarki, ale to mówię, nie chcę wchodzić jakoś na tematy polityczne, jedno jest pewne, a pewne jest to, że niestety obecnie wygląda to w ten sposób, który wam przedstawiłem. Co jest jeszcze bardzo istotne, słuchajcie, no może to też spowodować to i musicie o tym pamiętać, że na Ukrainie są 4 czy 5 wielkich firm nawet, przedsiębiorstw, jakichś wielkich, słuchajcie, konglomeratów, bo to już nie są zwykłe gospodarstwa, które mają w tysiącach, w setkach tysięcy hektarów i to my im pomagamy. Nie pomagamy, słuchajcie, małym rolnikom, osobom, które mają 10, 15, 20 czy 30 hektarów, tylko pomagamy wielkim przedsiębiorstwom i to są spółki, to są firmy, które są zarejestrowane w ogóle na zachodzie. Także cuda się dzieją i to wcale nie jest tak, słuchajcie, że my pomagamy tym ukraińskim rolnikom, czy w ogóle w jakikolwiek tam większy sposób Ukrainie, bo ten kapitał i tak jest ciągnięty za granicę. To o tym, słuchajcie, musimy pamiętać. Jak my możemy pomóc? No za dużego wpływu nie mamy. Wiadomo, są różne strajki, można rozmawiać, można ludzi informować. Myślę, że tutaj podstawą jest przede wszystkim świadomość, żebyśmy my byli świadomi, słuchajcie, pewnych rzeczy. No pewnych rzeczy nie przeskoczymy, bo gdzieś ten chleb kupić musimy. Też do końca nie wiemy, z jakich on składników jest wykonywany, pozostaje nam tylko i wyłącznie wierzyć. Co do, słuchajcie, małych takich hodowli, myślę, że tutaj na bieżąco cały czas zboże będzie, raczej wątpię, że będzie jakikolwiek deficyt tej paszy, zboża, śruty, czegokolwiek. Mimo wszystko to cały czas będzie produkowane. Jeżeli okazałoby się, w co wątpię, że u nas w Polsce by nie starczyło tego zboża, no to wiadomo, że wtedy będzie to przyjeżdżało z Ukrainy czy z innych krajów. Natomiast no, takiej sytuacji raczej nie będzie, wręcz rolnicy, słuchajcie, mają zatowarowanie wielkie na zboże, mają u siebie właśnie na magazynach skumulowane, nie mają gdzie tego sprzedawać, albo mogą sprzedawać po takich cenach, że im się to w ogóle nie kalkuluje. Także po prostu też rozumiem tych rolników z drugiej strony, bo zostali oszukani. Co do wielkich ferm, no to tutaj na bieżąco one mają, słuchajcie, porobione kontrakty z dużymi paszarniami, na bieżąco odbierają te pasze. Też paszarnie się na tyle wycwaniły, że nie podpisują kontraktu z fermą na pół roku, bo nie wiadomo, czy im koszty wzrosną, czy spadną, więc oni na bieżąco sobie regulują i raz ferma płaci za tonę paszy tyle, a raz płaci tyle. Jak sami dobrze wiecie, na dużych fermach tej paszy idzie po prostu w Miesięcznie to idzie w ogóle w setkach tysięcy, tu trzeba powiedzieć sobie jasno, że to są naprawdę wielkie ilości. Dla takiego powiedzmy Kowalskiego, który się tym nie zajmuje, nie zna, no to może być w ogóle jakakolwiek wielka abstrakcja. Dla nas tutaj, słuchajcie, kupić sobie worek zboża, worek śruty czy więcej, jak najbardziej warto cały czas to przetrzymać jeszcze przy obecnej cenie zbóż, kiedy one spadły, bo to widać, że one spadły, możemy sobie to wszystko prześledzić. Jak to będzie dalej wyglądało, zobaczymy, natomiast dla rolników, którzy mają i chcieliby sprzedać, no to tylko pozostaje nam na ten moment współczuć. Zobaczymy, jak to rząd załatwi, czy coś się w ogóle, słuchajcie, zmieni w tej sprawie. Na razie, no to każdy może sobie zobaczyć po prostu, jakie są ceny. Jak ja to przewiduję, słuchajcie, nie chcę tutaj też jakichś scenariuszy, bo nikt nie ma szklanej kuli, wiecie, że to się zmienia z dnia na dzień. Myślę, że faktycznie te ceny obecnie, które są, mogą jeszcze spaść, ale miejmy nadzieję, że mówię, to zboże z zachodu, z wschodu nie będzie zalewane do nas, do Polski, po prostu jakoś się odbijemy, jakoś sobie chociaż trochę poradzimy, chociaż wiadomo, jak myślą inni i raczej sami widzicie, co się dzieje w przypadku świń, krów, jeżeli ktoś hoduje, w przypadku warzyw, jakie są marże, mają sklepy, dyskonty wielkie, a jakie mają rolnicy, więc tutaj raczej dobrej przyszłości się nie wróży, jak się popatrzy ogólnie. Natomiast no myślę, że mimo wszystko trzeba być dobrej myśli i jakoś optymistycznie, chociaż trochę do tematu podejść, chociaż wiem, że jest ciężko. Także wiem, że część rolników, słuchajcie, nawet rozmawiając z nimi w ogóle nie będzie siało w tym roku żadnego zboża, ze względu na to, że po prostu im się to nie kalkuluje. Ok, także to na tyle, moi drodzy. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, niech ten film się dalej niesie, niech dociera do coraz większej liczby ludzi, żeby ludzie też byli świadomi, co się dzieje, jak to dalej wszystko wygląda, no i jak to może dalej wyglądać, bo też mówię, nie wiemy, co będzie dalej, moi drodzy. Także trzymajcie się i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!